To witajcie wszyscy. Dzisiaj poniedziałek. Kolejny nowy tydzień roboty. Tak, w niedzielę widzieliście, tu już jest skończone. Dzisiaj muszę skończyć ten przedpokój cały. Docinki są, to tylko pozamiatać i kleić. No na pewno dwie docinki tu będę miał takie do docięcia, cztery właściwie. I to wszystko. No i przy progu. No i się widzimy za chwil kilka. Zaraz idę się kawy napić, zjeść. Takiego fajnego torta dostałem, bo córa miała, żona miała wczoraj urodzinki. Taki torcik. Zjadłem sobie takiego torcika swojskiej roboty. Żonka miała urodzinki, kawka i do roboty. Czyli za 20 minut coś zaczynam tu działać. Do za chwilę. Tak, mamy godzinę 12. Musiałem zrobić wypad. I się bierzemy do roboty. To czyli chyba dzisiaj mogę nie dać rady wszystkiego skończyć. To sobie wziąć kliny i klipsy. Gdzie są klipsy? Tu są. No i lecimy dalej. Tu już dużym grzebieniem nie wejdę. To biorę tym małym. No i to sobie trzeba zmieść tu za jakiś czas. To się znowu tu naniosło. O, teraz takim mniejszym mamy. Dobra. Jej gucio. Tak. Opa.
I ciach. Ciuch, ciuch. Wyczyścić to od razu. Gdzie to jest cięte? Tam jest cięte. Dobra. Czy ona nie do tego jest tu? Ona jest tu dalej. Aha. Tak mi się kurde zdaje chyba. To jest? Chyba nie odliczyłem 2 mm krzyżyka. Albo odliczyłem i się nie wiem teraz. Zaraz zobaczymy. O, panie, to trzeba kawałek przyciąć. Dobra. Cholera, nie odliczyłem 2 mm krzyżyka. Widzimy się za chwilę. Nie chcę za bardzo tu kurzyć już kątówką. Unikam tego jak najwięcej. To tu sobie tylko kombinerkami obszczerbię kąsek. No, bez kurzenia parę sekund roboty. I mam nadzieję, że będzie dobrze. Kamerka wyłączyła. Mniejsza z tym. Poniedziałek chyba. Aha. Sobie wziąć. Tutaj. Tutaj. O. I lecimy z tym. Kolejny dzień dzisiaj w fajdole się tym klejem. Jak dziecko w piaskownicy. Hehe. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. O. Dobra. Zrobione. Coraz mniej miejsca tu mam. Ale jakoś sobie dam radę.
Plum. I znowu płyteczkę ufajda się. O. A skąd ja to wiedziałem? Nie wiem, bo jest poniedziałek. W fajdole wszystko dzisiaj. O. No i znowu tu. I znowu tu. I tu. Fuj. Więcej kleju na mnie niż na płytce. Ale dobra, damy radę. O. Zaraz szmatką przetrzemy ładnie. O, tu ładnie dojnie. O, i tu zaś wycisło. Cholera jasna. Tu za pierwszym dniem mi lepiej szło niż teraz. <laughs> Gdzie jest ta szmatka? Cholera, tu. Ale przetrze się, nic nie będzie. O. Tutaj też. Widocznie za dużo kleju dałem. Ale to też dobrze. Przynajmniej wiadomo, że płytka jest pełna na dole. Też to przeczyszczę, żeby tych klinów białych nie brudzić tak. O. Jakieś patyczki do czyszczenia fugi są ponoć. Będę musiał się zainteresować tym tematem. Tak jest niewygodnie to czyścić. No i co, krzyżykiem sobie wyciągnę z grubsza. Dobra. Jeszcze tu. O. O, i będzie dobre. Dobre. Powiedzmy, że dobre. Tak, dobra. Aha, krzyżyki. Kto tu włoży, jak nie ja? Tu jeden, tu drugi, kaj, tu i tu docisnąć płytenka. O, i jedziemy z tym. No zaś gdzieś palca wsadziłem w klej, cholera. Ach, ja pierniczę.
O, jeszcze jeden tu. Patrzcie, kurde, się ciapram w tym dziś. No. Dobre? Dobre. Dobre, dobre. Tu przetrzemy od razu. O, jest good. Tu trzeba trochę dociągnąć. O, i już jest. Tak, jest, jest. Good. A tu jeszcze jeden klin. O, jest. A to co znowu? <laughs> Aha, nie wiem, czy widzieliście. No tak. Dobra, ty idź tu. No gdzieś ty był? Tu. Od razu sobie tutaj położę dwa. Jednego tu. Jednego tu. <coughs> Tu też coś zaś nafajdane, fuj. Opa. Panie, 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 panie. Panie, panie. No tu. Raz. I dwa. I fajdanku znowu. Tu zwracamy. O. Już jest. Good. Nie zaś palca wsadziłem. No i to co znowu? Nie. No spadaj stąd. Dobra. Teraz co? Teraz płytkę szmarniemy. O. Idź tam, idź tam, idź, idź, idź. Tu, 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 tu.
I dobra jest. Tak. O, tak. I zaś. Dobra, gdzie jest cięte? Tu jest cięte. Czyli tamto do ściany, a to tu. No i zaś się. Tak. No i zaś się pazurki. Już żyją zgrabne łapy. To jest dobre, dobre. Tu coś jest. Tak. I tak. I tak. Jest. Dobra. Tu mamy. Tu już też mamy. O. I znowu ściągnij to paluchem. Idę zaraz tą szmatkę sobie przepłuczę. Dobra. Tu jest. O, tu jest dobre. I dobra, idę zaraz szmatę przepłukać, łapki. Póki to świeże wszystko. A, krzyżyki. Już tak czuję, że chyba z tydzień takiego płytkowania dopiero coś mi zacznie w łapach siedzieć. Nie licząc betoniarki i łopaty i cegieł, pustaków. Jak się coś długo robi, to widać, że jest wprawa. Wystarczy na parę lat coś przestać robić, to coś z ręki takie wychodzi. Się człowiek z tym, kurde, trochę męczy. Nie męczy, ale wkurza, że wie, że robił kiedyś lepiej, a teraz idzie tak jak idzie. O, dobra.
Aha. O tak. Żeby mi to się nie przesuwało. Aha. Ciebie tu. Równo. Tak, jeszcze jeden. Tu. Można powiedzieć, że jedna kolejna przyklejona. Dawaj na tego. O, jest ideał. Dobra, jeszcze sobie trochę przeczyszczę. O, nazad. Dobra, ja sobie tak lecę wszystkie płytki po kolei dzisiaj. I widzimy się za... Czekajcie. Jeszcze tu. O. Taki fajny, uniwersalny taki. Koniec dzisiaj poniedziałku. Ja tutaj wszystko już powklejałem. Tu też powklejane. Tu zostały mi docinki, ale no niestety te dwie musiałem odbić, bo tu kąty mi się nie zgadzały. Musiałem to poustawiać na nowo. Tu już wklejone. Znaczy mam 6 płytek na jutro. Ja tylko brakło już płytek, no inwestorka, no klientka właściwie to przywiezie jutro dopiero. No tu 3 wkleję, próg zamontuję i jutro lecę z cokolikami i fugowaniem, sprzątanie, fugowanie. Dzisiaj macie taki krótszy film, no bo nie miałem co za bardzo już pokazywać, ja nie będę chyba pokazywał w kółko, jak kleję kafelki. No to więc na dzisiaj finito. Spadam do domu na browarka zimnego z lodóweczki, takiej w zielonej flaszce. No, tu też już skończone. Jutro trzeba to posprzątać, poczyścić fugi w niektórych miejscach, bo gdzie tam co niegdzie klej wyszedł. No. I to tylko by było na tyle. Cokoliki już są tu pocięte. No, tu mamy już cokoliki. Cia, cia, cia. Jutro pójdzie robota szybko. No i jeszcze jak się uda, to jutro się biorę już tutaj za łazienkę.
Za łazieneczkę się biorę jutro. Czyli tutaj mój imiennik Grzegorz, kolega, u którego robię teraz obecnie coś na rodzaju podwykonawstwo, to powiedział mi, że mam zrobić pierwszą podłogę i od podłogi lecieć do góry. No to tak zrobię. Dziwnie trochę, ale może być i tak. Jak tam woli. No. Zatrzymajcie się. Cześć Wam. Do jutra. Jutro będzie, jak będę kleił cokoliki, jak będę sprzątał, jak będę czym czyścił fugę z zaprawy miejscowo, bo miejscowo gdzieś tam przecisło trochę zaprawy. I co? I pofugowanie, zabezpieczenie tego tekturą i folią. Cześć Wam, do jutra. Na razie.
Oj, dzisiaj to ja ci napsocę. Ja ci tak napsocę dzisiaj, że zobaczysz. Zleci ci dupa ze stołka. <laughs>
No co ty powiesz? No przecież jest wszystko ok. Zostawcie łapkę pod filmem, jak się podobał, jak się nie podobał, też łapkę zostawcie. No. No ja jestem taki grzeczny Grześ. O, no ale co? Czasami coś merytorycznego wniesie mój film. Niektórym ludziom się przydaje. Dostaję dużo zapytań na maila. No ja im odpisuję grzecznie i jest tak fajnie. No, mieliśmy już kilka spotkań z widzami. No, byli super. Z początku się stresowałem, ale już się nie stresuję.
Jak się nie stresujesz? Jak ostatnio miałeś się umówić z takim panem jednym, to co? Nawet nie wiedziałeś, jak do niego zadzwonić. <laughs> Nie wiedziałeś. Było ci głupio jakoś zadzwonić do widza. <laughs> Dobrze, dobrze. No, obejrzę ten film twój.
No i
do zobaczyska na koniec. Cześć wam.